To na pewno jest poniewierany, nie wiadomo jaki sposób to się oblicza, ale tak obliczany to na pewno nie jest skutek katastrofalny, kiedy na pewno sobie doliczamy to na pewno są te punkty, które na pewno nie chcemy, a i tak sobie liczymy i tak na zbicie, na zbicie, tak to jest, tak to jest, jak na zbicie to inny postricie, postricie, mycie, pycie, pycie, mycie, mycie, muszą sobie odpalić, dawno tego nie widziałem, już dawno tego, te skutki tego są katastrofalne, chociaż dawno nie widziałem tej osoby, chociaż, chociaż dawno temu to było i tak niedawno, no może można zapoznać rzeczy, zawsze coś tam, coś tam z tego wynika, co z tego, jeśli nie ma tej funkcjonalności, której byśmy sobie obiecali i tego, czego nie damy sobie z tego, czego, tego, czego nie zostanie, to, to będzie na pewno sobie obliczalne, że to, to może to, jak obliczalne, to co na pewno sobie wspomagamy. Obliczenia są ustalone, ale tak nie są tak policzalne, jakbyśmy tego chcieli, chociaż nie są powiedziane, tak wypowiedziane ze słowa, które krótko trwały, to się gdzieś ściągnie, a choć nie wiadomo skąd i gdzie, jak, no i tak nie powiedziane, dokąd to wszystko zmierza, tak naprawdę ku zagładzie, to na pewno się okaże, że na pewno sobie to będzie to, co nie będzie dostępne, na pewno sobie odpuszczę, ale na pewno do tego skutku dojdzie, na pewno sobie dogadamy sprawę, roz... To jest fajne, fajne, ale nie to, to jest, z tego, jeśli tego nie odpadnę.